Ale jesteś brzydki.
Bakłażanie za tobą.
Witam bardzo serdecznie. Mateusz.
Cześć, Wojtuś. Miło poznać.
A jak?
Tam jest pistolet dźwiękowy?
Z długą lufą. Już.
Nie. <laughs>
It's crazy. You're crazy. Crazy.
You are wariat. Mam czekoladę.
No i zajebiście. Powiem ci tak. Gratuluję, owacje na stojąco. Gorzko.
Dziękuję.
Na zdrowie. Otworzyłem oko. Oko i nosa. Alright. O kurwa, jak w to się grało. Ale jesteś brzydki. No ale nie jesteśmy tu po to, żebyś mi się podobał w sumie.
Wiem.
Logika, nie? Twarda logika. A co, dla mnie już nic nie zostało tutaj? Wszystko żeś wziął?
Tam tego nie ma dużo nigdy.
Ale to szkoda, że nie ma dla dwóch. Smacznego!
Dziękuję.
Czekoladu! A słuchać mnie w grze? Halo?
Halo?
Chyba muszę V trzymać. V jak mów.
No i w mówce.
Dobra, mów co. Idziemy, drogi kolego szanowny.
Chodź, synek.
Idę, tatę. Gdzie mnie przez te krzoki ciągasz? Tu wchodzimy?
Idziemy do góry, nie?
A no dobra. Namówiłeś. Bo to są te walizki, nie?
Aha.
Alright.
Chuja tu jest.
Chuja? O ty! A żeś to zrobił?
Mogę ci przecież podać rękę.
No tak, ale jak daleko ją podałeś, długą rękę masz.
Zapomniałeś już? Mam daleki zasięg, no.
Co chuja tu jest?
Długie paluchy.
Miałeś rację, chuja tu jest.
Mówiłem, chuja tu jest. Trzeba iść dalej.
No to idziemy dalej.
Dobra, chodź.
Let's go to the mall today.
Halo?
No idę.
Mać, znowu gdzieś poszedł w pizdu.
No tu jestem. Słyszysz mnie? Halo?
Halo?
No co?
Co krzyczysz? Ja już na dolu. W którą mańkę?
Gotowiu.
Tam, dobra, no let's go. Leta go! Ale masz fajny plecak.
No zajebisty, nie? Zajebany, kurwa, nie wiadomo skąd. O, ty, walizka.
Co ty gadasz?
Bandagę.
O, bandagę.
Halo!
Halo!
Bakłażanie za tobą.
<laughs> Bakłażanie.
O, tak, idź, tak, trochę w lewo. O.
Cześć.
Cześć.
Co tu? Bandaże?
Rzeczu.
Wziąć mam? Dobra. Wziąłem.
Dobra.
Jesteś ze mnie Dumien?
Ja.
Dumien Dark. No skacz, pawianie, do góry. A co tam jest? <gasps> Tu się coś odbija. Lol. Widziałeś?
Co?
<laughs> Patrzysz na mnie jak na debila.
<laughs> Jak to kurwa wygląda? Już widziałeś?
<laughs> Witam bardzo serdecznie. <laughs> Mateusz.
Cześć. Kurwa. Wojtuś. Chodźmy.
No i nara.
Trzeba iść, nie?
Ez, idziemy.
Kurwa. I ogółem szczegółem miło poznać.
Kurwa. A jak? No miło w chuj.
Ta jest. Tak, patrz, tam jest woda.
Uuu.
<laughs>
Kierownik wycieczki oprowadza. Tam je woda, tam jest sól.
Tak, a tak ogólnie to tutaj drzewa, kurwa, są drzewa, tak, tutaj jest piasek, kurwa, przechodzimy, kamienie, wow.
Wow! Amazing! Incredible! We are the tourists from another country, so it's very, very unexpected to see the trees.
Incredibilis. Yes. There are no trees in my country, yes, yes.
Yeah, yes. Maya country.
Dasz radę wejść? No ja. My powinniśmy iść tak naprawdę w lewo. Ej, gdzie ty jesteś?
Tutaj.
Tam powinniśmy iść.
It's my country. No to chodźmy.
Bo tam są te mosty, tam jest pistolet linkowy?
Z długą lufą.
Macie, nie mogę z tego twojego wzroku, kurwa, na mnie patrzysz.
<laughs>
Co autor miał na myśli?
<laughs> Nic, kurwa. <laughs> On pusto miał we łbie. Wojtek.
Elo!
Uhu.
Mateusz.
To ja.
Juhu. Cześć, to jestem ja, waś telefon. Ja dzwonim.
Kto te kłody tu tak narozkładał?
Ja stale dzwonim. Ja wspiąłem się do góry. No.
Alright. Łoż ty kurde! Jaki ten! Wyszczał na oszczał był. Dobrze nie oszczał.
Aj.
Gdzie żeś polas? Tam cię gdzieś słyszę.
Gdzie ty jesteś? A, ja tutaj zeskoczyłem.
A, zeskoczyłeś.
O, w lewo, w lewo, w lewo. O, idź, idź, idź. Może spróbować czegoś hardkorowego.
Kurwa!
O, to przesadziłeś trochę, bo ja skoczyłem na ścianę i się spiąłem i odbiłem.
To było hardkorowe w chuj, tak ci powiem szczerze.
Tu musisz się spiąć do góry. Patrz, tutaj jak patrzymy, tutaj masz...
No.
<laughs> Muszę tu tłumaczyć. Tu masz krawędź. Trzeba się rozpędzić i skoczyć tam do tej skrzynki.
Jest.
No. Bardzo dobrze.
A, Eza.
Kurwa. O, jest apteczka.
Co tu jest?
Biorę.
Nice.
Masz rej.
Czekaj, bo... No, co się ze mną dzieje?
Czy ja cię kurwa otrułem?
Tak!
Przepraszam, hej.
Czemu moje życie jest dla ciebie warte nic? <laughs>
<laughs> Mam apteczkę jakby co, to ciebie zawsze mogę podreperować.
Luz. A, jestem zdrowy. Zdrowy hopok. Kurwa, jak mnie odrzuciło od ciebie.
Może na te kolce? Ja się spiąłem do góry, a ten przeszedł obok tych kolców. No kurwa, człowiek hardcore, no.
No jak?
Przydałoby się tutaj spiąć, tu, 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 tu.
Tu, tu? Tu, tu?
Tak naprawdę, to myśmy nie musieli spinać.
Dwa! Gdzie ja jestem?
Gdzie?
A, nigdzie. Jest git.
W górach, tu, ej, halo!
Kurwa. Coś się stało.
Gdzie ty kurwa? A ten tu poszedł.
Nie no, tu nie wejdę, tylko sprawdzałem. Ała, kurwa.
Czekaj, ja ci pomogę.
Nogę złamałem. Jak chłop w las.
Zobaczymy, czy ja wejdę.
Jaki on jest mocarz. Patrzcie go, tam na górze.
Udało się. No, wspinaj się, ci pomogę, tylko że nie przy ten.
Skubaniec. Dobra.
Bez tu.
Ała, kurwa.
Chyba że pod koniec dopiero.
Nie tak. Dobra, tylko czekaj, bo się muszę złapać dobrej rzeczy.
Możesz spróbować też tutaj na tą drugą górkę po prawej spod twojej. Tutaj leciałem.
Idę.
Jak zaczniesz tracić siły, to shift naciśnij. No dawaj shift, shift, shift. O, o.
Kurwa.
Oj, to jest kurwa teamwork.
Ja pierdolę, ale jumper.
Dobra, chodź.
Paweł Jumper chyba.
Mój kurwa stan idealny.
Mój kurwa. Ty jesteś niezły manewrowiec.
Czekaj.
Manewrył.
Tak jest.
Co ty robisz? Szykujesz się do czegoś, widzę.
Tak rozglądam się, gdzie by się tu spiąć. Chodź tędy. Uważaj tylko sobie ten, pomału zejdź.
Alright. O Jezu, co to jest za miejsce?
Bo tutaj masz krawędź. I się spierdolisz i sobie kurwa ała <laughs> zrobisz. Nie, o, no idź, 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 tak gdzieś. Na dół, na dół, na dół, na dół, na dół, na dół, nie do góry. Dobra.
Na ten dół?
Tak, tutaj. No i chodź, obróć się o 180, o kurwa.
Widziałeś to?
Dobra. Tak jest.
Spider-Man looking good. Nice suit. <laughs>
Nice suit. O kur... Tutaj to będzie chujowo trochę. Czekaj, ja coś głupiego spróbuję zrobić.
Czekaj, ja się schowam trochę.
Bo czekaj, ten... Ty, da się? Będzie tu... Spróbuję coś. Najwyżej dam ten sznur. O, to jest mądry pomysł.
Alright.
Nie.
No i.
Da radę.
Da radę? Dobra.
Patrz. Musisz zrobić to, co ja. Tak. Tu skocz, chwyć się góry i w prawo.
Mhm.
Cały czas w prawo.
Kurwa, da się góry chwycić?
Tak jest.
Ja pierdolę, jaka to jest ta.
Ja to tak trochę taką biorę pod uwagę logikę gry, nie? No, czekam.
Alright.
Nie, nie do góry, w prawo miałeś iść.
Dobra, dobra.
To kurwa się zabijesz.
Chuj, nie dojdę pewnie.
To teraz się musisz wrócić.
Niech żyje wolność. Wolność i swoboda.
Swoboda.
Niech żyje zabawa.